A gdzie jest reszta? O, Lala, Tinky Winky i Dipsy zaraz przyjdą. No myślę, bo musimy się spieszyć. Eo. Cześć wszystkim. Jeszcze tylko Nunu.
Jestem.
No dobrze, to jak wszyscy są, to możemy iść. Eo, no chodźcie, chodźcie, to już niedaleko. Spójrzcie, jesteśmy na miejscu. Te wszystkie słodycze mogą być nasze. Ale Dipsy, jesteś pewny, że możemy je wziąć ze sobą? Eo, ależ oczywiście, leżą tu już od tygodnia, czyli są niczyje. No dobrze, to bierzmy się do roboty. Nie, nie się. Eo, jest to zbyt za ciężkie dla mnie. Musimy wymyśleć jakiś plan.
Nunu ma pomysł. Zawołam swojego tatusia. On wszystko wciągnie i zabierze ze sobą do naszej wioski.
Iu, dobry pomysł, Nunu.
Witam wszystkich.
Iu, Nunu, musisz nam pomóc. Musisz te wszystkie słodkości zabrać do naszej wioski.
Już się robi, nie ma problemu. Okej, to by było wszystko.
Iu, super, Nunu. Teraz musimy to wszystko zanieść do naszej wioski.
Już się robi.
Okej, Nunu, wszystkie słodycze możesz tutaj koło domku położyć.
Okej.
Iu, te słodycze będziemy jeść cały rok. Hehehe.